Z Ewangelii według świętego Łukasza. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Sąsiedzi jej i krewni dowiedzieli się, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie i cieszyli się razem z nią. Ósmego dnia przyszli obrzezać dziecko i chcieli nadać mu imię jego ojca, Zachariasza. Lecz matka odpowiedziała: w żadnym razie, on będzie nazywał się Jan. Powiedzieli jej: nie ma przecież nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. I na migi pytali się jego ojca, jakie imię chciałby mu dać. On zaś poprosił o tabliczkę i napisał: Jan jest jego imię. Zdziwili się wszyscy i natychmiast odzyskał mowę i wielbił Boga. Lęk ogarnął wszystkich sąsiadów i po górach całej Judei opowiadano sobie o tym wszystkim. I wszyscy, którzy o tym słyszeli, zastanawiali się, czymże też będzie to dziecko, albowiem ręka pańska była z nim. Cuda dzieją się każdego dnia. To jest myśl, która niejako podsumowuje całe nasze zdalne rozważania adwentowe. Dzisiaj, patrząc na historię związaną z narodzeniem Jana Chrzciciela, powinniśmy zadać sobie jedno ważne pytanie. Czy ludzie, patrząc na mnie, widzą ten wielki cud, który się dzieje w moim sercu każdego dnia? Cud wiary? Jeżeli tego słuchasz, to już mówi, że jesteś człowiekiem wiary. Samo szukanie jest już przecież oznaką wiary w człowieku. Ważne jest to, by poukładać sobie wszystko odpowiednio w swoim wnętrzu, odkryć wielką miłość, którą jesteśmy obdarowywani oraz odpowiedzieć na nią. Musimy odpowiedzieć, nie da się inaczej. Albo damy się ponieść tej miłości, albo ją odrzucimy. Jednak jesteśmy tutaj po to, by żyć tą miłością. Skoro więc chcemy odpowiedzieć twierdząco, musimy też odpowiedzieć zewnętrznie. Nie wyobrażam sobie, aby przy tak wielkich poruszeniach serca i tak pięknemu działaniu Pana Boga w codzienności, gdy już żyjemy w Jego miłości, zachować zewnętrznie postawę oschłą, postawę smutku czy wrogości.
Nie da się prawdziwie kochając pozostać niezmienionym. Nie bójmy się tych zmian, które pochodzą od Boga. Przecież od Niego pochodzi wszystko to, co dobre. Każda zmiana jest dobra, jeżeli faktycznie od Niego pochodzi i do Niego prowadzi. A jak to wszystko rozeznać? Trzeba przede wszystkim w cichości i uniżeniu oddać się w pełni Jego świętej woli i spełnić Jego wolę na nas. Dajmy się porwać tej miłości. Ludzie myśleli, że najlepiej wiedzą, jakie imię powinien nosić potomek Elżbiety i Zachariasza. Czy ja czasami nie jestem tym wszystko wiedzącym? Czy nie radzę komuś, zachowując się, jakbym pozjadał wszystkie rozumy? W życiu Elżbiety i Zachariasza bez wątpienia stał się cud. Czy kiedy w czyimś życiu dzieje się cud i każdy musi podejść do niego indywidualnie, ja nie staram się mu doradzać za wszelką cenę? Czy rozumiem, że każdy musi swoją relację i drogę do Pana Boga przejść indywidualnie? Czytając Ewangelię dalej, czy będąc zdumionym, czy będąc pod wrażeniem, umiem kogoś po ludzku podziwiać, pochwalić, pogratulować? Czy nie ma w mojej mowie tendencji do rozpowiadania rzeczy złych, przykrych, może nawet szkodliwych, a te dobre są przeze mnie z powodu własnej pychy lub zazdrości pomijane? Czy dzielę się dobrym słowem i dobrymi nowinami? Czy potrafię dzielić się dobrą nowiną i dobrym słowem?